Wśród bezdomnych krążyły plotki o tajemniczym napoju, który dawał im siłę i energię na cały dzień. Nazywali go energetykiem i był to napój, który mogli zdobyć tylko od jednego sprzedawcy, który mieszkał na obrzeżach miasta.
Sprzedawca był starym, pomaszczonym mężczyzną z długą brodą. Mieszkał w małej chatce, która była pełna dziwnych i cudownych rzeczy. Sprzedawał energetyki w małych butelkach, które były wypełnione tajemniczym płynem.
Bezdomni, którzy pili energetyki, mówili, że czują się silniejsi i bardziej skoncentrowani. Mogli pracować dłużej i ciężej, a ich ciało były bardziej odporne na zimno i głód.
Jednak energetyki miały też swoje ciemne strony. Bezdomni, którzy pili zbyt dużo energetyków, zaczynali się zachowywać dziwnie. Stawali się agresywni i nieprzewidywalni. Ich oczy świeciły w ciemności, a ich skóra stawała się blada i zimna.
Pewnego dnia grupa bezdomnych napadła na sklep sprzedawcy energetyk. Zabili starego mężczyznę i ukradli wszystkie butelki energetyk.
Bezdomni, którzy pili ukradzione energetyki, zaczęli się zmieniać. Stawali się coraz bardziej agresywni i niebezpieczni. Ich ciała stawały się coraz silniejsze i szybsze.
W końcu bezdomni stali się tak silni i niebezpieczni, że miasto musiało wysłać armię, a aby ich powstrzymać, armia zniszczyła chatkę sprzedawcy energetyków i zabiła wszystkich.